Zabawa sylwestrowa jest świetną okazją do zaprezentowania się znajomym i przyjaciołom w zupełnie nowej odsłonie. W ten szczególny wieczór możemy pozwolić sobie na odrobinę szaleństwa. Największym hitem, jeśli chodzi o tegoroczne kreacje sylwestrowe, są cekiny. Jeśli zaś chodzi o kolorystykę, to na topie są nieśmiertelna czerń oraz modna w tym sezonie zieleń i czerwień. Fason sukienki to już bardzo indywidualna sprawa.
Panie poszukują sukienek przede wszystkim kobiecych i takich, w których będą wyglądały atrakcyjnie i, i tak wow, prawda? Lubią dopasowane sukienki, które właśnie podkreślają wszystkie ich, ich atuty.
Szalenie modne w karnawale będą materiały o metalicznym połysku. Brokat i połysk widoczny jest także w propozycjach makijażystów. Silnie podkreślone oko, make-up retro, wydłużone rzęsy to podstawa sylwestrowego wizerunku.
Obecnie używamy bardzo dużo brokatów. Rozświetlamy oczko. Topem teraz jest oko metaliczne, czyli połączenie brokatów srebrnych i złotych, tak żeby podkreślić nasze walory, czyli oczy. Usta bardzo delikatnie, natomiast główną uwagę skupiamy na oczach, gdzie może nawet zastąpić naszą biżuterię.
Dopełnieniem sylwestrowej kreacji jest fryzura. Kreatorzy fryzur stawiają na włosy wypielęgnowane, zdrowe, błyszczące i na naturalność. Mile widziane są fryzury glamour, choć do łask wracają także koki.
Kok tak naprawdę musi być bardzo czysto wyczesany, pięknie nabłyszczony i główną dekoracją, która jest w koku, to jest jakaś piękna broszka, piękna biżuteria.
Warto pamiętać jednak, że o prawdziwej klasie, urodzie i seksapilu nie decyduje to, co mamy na sobie, ale to, co bije z wnętrza. Jeśli mamy dobry nastrój i uśmiech na twarzy, to zabawa z pewnością będzie szampańska.